Cześć, witam Was bardzo serdecznie, to znowu ja, Vithar, a to jest czwarty już odcinek Gamisfery. Na wstępie chciałbym podziękować Sebie X P za wskazanie mi bardzo ciekawej gry do recenzji, jaką jest Dead Island, oraz pomoc przy nagrywaniu sesji koopa. A jak właściwie prezentuje się Dead Island? Cóż, Dead Island jest w zasadzie F P S-em zawierającym parę elementów gier R P G. Wydarzenia gry toczą się wokół plagi zmieniającej ludzi w zombie, która wybuchła na wyspie Banoi w archipelagu Papui Nowej Gwinei. Wcielamy się tu w jedno z czwórki ocalałych, których mamy do wyboru, a są nimi recepcjonistka Xian Mei, która przyjechała tu z Chin, Sam B, aka Who Do You Voodoo Bitch, czarnoskóry raper, który przybył tu na wakacje, była oficer policji z Sydney Purna i Logan, gwiazda futbolu, którego karierę zakończył wypadek samochodowy. Czwórka ta okazała się odporna na zarazę. Ich celem jest wydostanie się z wyspy oraz pomoc pozostałym, którzy zdołali ocaleć apokalipsę. Gdy zaczynamy grę, pierwsze co rzuci nam się w oczy to hybrydowość trybu single z multi. Jeżeli nie zdecydujemy inaczej, w każdej chwili do naszej gry może dołączyć do trzech graczy. My również możemy wędrować po cudzych grach. A jeżeli gramy solo, nawet z prywatnymi slotami, gra, znajdując kogoś będącego na tym samym etapie, zaproponuje nam połączenie sił. Koop, w zależności na kogo trafimy, może być bardzo pozytywny lub bardzo negatywny i niekoniecznie muszą to być trolle. Ogólnie najlepiej gra się ze znajomymi, bo łatwiej dobrać tempo, dogadać się w walce, wykonywaniu questów i tak dalej. Jedynym technicznym minusem tego trybu jest to, że w drużynie może być na przykład czterech Loganów, ale nie jest to aż tak straszna fuszerka. A jak wygląda walka o przetrwanie na zzombifikowanej Banoi? Cóż, zacząć należy od tego, że każdy z naszych herosów jest ekspertem w pewnej dziedzinie, na przykład Sam B doskonale walczy obuchami, a Purna jako była policjantka lepiej radzi sobie z bronią palną. Każda z postaci posiada też unikalne drzewko skilli, które możemy rozwijać, zdobywając doświadczenie poprzez walkę i wykonywanie zadań. Wszystkie drzewka dzielą się na trzy kategorie: furię, walkę i przetrwanie. Odpowiednio awansując umiejętności, możemy dobrze dopasować postać do naszego stylu gry. Samo tłuczenie zombie też nabiera innego wymiaru niż w podobnych tego typu grach. Jako że wcielamy się w zwykłych ludzi, a nie speców od eksterminacji nieumarłych, naszą główną bronią będzie dosłownie wszystko, co chwycimy w ręce. Od desek, sztachet i gazrurek, poprzez noże, pałki i maczety, aż po młoty, morgensterny i katany. Broń palna jest tylko dodatkiem. Amunicji jest dosyć mało, a zombiaka wbrew pozoru czasem łatwiej zatłuc niż zastrzelić. Warto oszczędzić na ludzkich wrogów amunicję, czyli banitów, korzystających z okazji do podłego wzbogacenia się na ogólnym nieszczęściu, rabując kogo popadnie. System walki to chyba najlepszy element gry.
Postaci, czy to ludzi, czy zombie, są podzielone na kości, mięśnie i skórę, dzięki czemu odpowiednio reagują na różne typy broni, co doskonale widać w trakcie walki. Dzięki temu można dobrać odpowiednią taktykę, bo czy groźnemu zombiakowi walczącemu wręcz nie lepiej najpierw te łapy pogruchotać lub odciąć, albo mając odpowiednio długie i silne ostrze spróbować go zdekapitować? Nie ma co ukrywać, że gra jest bardzo brutalna i oznaczenie P G osiemnaście jest zasłużone. Nasz Zombie Killing Armament możemy też ulepszać, przerabiać i tworzyć ze zbieranych po drodze gratów, takich jak śrubki, linki, baterie <laughs> czy nawet dezodorant. Stworzone w ten sposób bronie są dużo skuteczniejsze od tego, co znajdziemy. Ale crafting ukazuje też jeden z paru nielogicznych elementów. Mianowicie, powiedzcie mi, po jaką cholerę płacimy stołom? Tak, stołom, na których pracujemy nad naszym ekwipunkiem. Takich kwiatków jest tu trochę, choćby zombie, które wygramoliły się z basenu, by nas dopaść, a musiały trochę siedzieć pod tą wodą czekając, możemy bez większych problemów w tymże basenie utopić. Albo taran, potężny zombie, który próbuje nas, <laughs> no, nomen omen, staranować, traci zainteresowanie, gdy wejdziemy na coś, co stawia nas ciut wyżej niż on sam, nawet jeżeli jest to skrzynia, z której mógłby nas zrzucić bez problemu. Oczywiście, jeżeli nie będziemy się nad tym zastanawiać, być może nawet tych baboli nie zauważymy. A może nawet niektóre nas ucieszą. Od choćby tarana trudno zabić, a tak możemy mu łatwo uciec na tej skrzyni, nie? Poziom trudności gry nie jest zbyt wysoki, ale i na szczęście nie przesadnie niski.
This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi.
Skaluje się wraz z naszym rozwojem i ilością graczy w drużynie. Ginie się tu głównie przez głupotę, taką jak walka z zepsutą bronią. Aha, zapomniałem wspomnieć, że się niszczy od odkładania wroga, a naprawiamy ją oczywiście płacąc stołom. Zginąć też można przez rzucenie się na hordę wroga, licząc, że zasieczemy ich na przykład pałką. Nie trafi się tu nigdy sytuacja, w której nie przejdziemy dalej, bo na przykład wróg ma za wysoki level. O nie. Za okoliczności walki służy nam oczywiście wyspa Banoi z całym swoim bogactwem krajobrazu. Zwiedzimy kurort, plażę, dzielnicę bungalowów, a także pobliskie miasto czy dżunglę. Przyjemności z wędrówki czerpiemy jeszcze więcej dzięki otwartości świata gry. Ekrany ładowania widzimy bardzo sporadycznie, tylko przy przechodzeniu między większymi lub bardziej odmiennymi od poprzednich lokacjami. Oprawa graficzna jest dobra, choć jej odbiór jest ambiwalentny. Z jednej strony zachwycają nas rozmach i szczegółowość wyspy, z drugiej zdarzają się zgrzyty oświetlenia czy teksturowania oraz inne drobnostki, takie jak to, że N P C nie zawsze patrzą na nas, gdy do nas mówią i nie chodzi tu tylko o jakieś unikanie wzroku, tylko coś, co wygląda na niedopatrzenie przy produkcji gry.
Maggie and left with James and the others. They probably found a way out the island by now. Maybe there's still time to find them. If you're out there and you see Maggie and the others, could you let me know where they are?
Ogólnie jednak oprawa wygląda dosyć dobrze, nie dusząc przy tym ostatków mocy z naszego kompa, a wysokie da się odpalić nawet na niespecjalnie mocnym laptopie, nie spadając oczywiście poniżej granicy dwudziestu pięciu klatek na sekundę zbyt często.
Yeah. Ah, thanks.
Oprawa audio jest też bardzo solidna. Pomimo polskiego rodowodu zdecydowano się na język angielski, co wyszło bardzo dobrze, zwłaszcza że większość aktorów mówi z papuaskim akcentem, co nadaje grze wiarygodności i byłoby niewykonalne w rodzimym dubbingu. Jednak nie pominięto nas do końca. W kościele da się usłyszeć kobietę, która odmawia naszą modlitwę do Matki Boskiej bezbłędną polszczyzną. A wędrując po terenach kurortu możemy trafić na panikującego turystę, którego inni próbują uspokoić, ale nie rozumieją, o co mu chodzi, gdyż nie znają polskiego. Takim mrugnięciem okiem do nas Polaków mogą być też walające się po Banoi egzemplarze Faktu, trąbiące o epidemii zombie. Obok aktorstwa warto też pochwalić resztę oprawy audio za dobre utrzymywanie klimatu i budowanie domniemanego realizmu scenerii. A teraz podsumowania i oceny. Od strony gameplayowej nie ma za dużo rzeczy, które można by skrytykować. Na siłę mogłyby być to pazerne na hajs stoły i inne tego typu nielogiczności, ale tak jak już mówiłem, przymyka się na nie oko. Największym plusem jest chyba system walki. Techland postarał się bardzo nad fizyką gry, co w efekcie dało nam produkcję, której możemy niemal odczuć, jak ciężkie jest to, czym wymachujemy, co w połączeniu z warstwową budową ciał i zmęczeniem, któremu ulegają nasi bohaterowie, i wreszcie dobrym oskryptowaniem fizyki, oddającym bardzo dobrze jej prawa, what, daje nam bardzo udany i satysfakcjonujący system walki. Do tego należy dodać crafting, rozwój postaci oraz może nie genialną, ale mądrze i z kunsztem zrobioną fabułę, która nie nudzi i trzyma nas przy kompie. Dodajmy do tego wspaniałą tropikalną wyspę, zbieractwo, szukanie przedmiotów, dużo zadań, otwarty świat i postaci doskonale ubrane w emocje i całą tą atmosferę apokalipsy zombie, a otrzymamy bardzo solidny produkt. I choć możecie się ze mną nie zgadzać, to dziewiątka za grywalność należy się jak najbardziej. Od strony graficznej ocenianie utrudnia trochę fakt, że grafika bywa tu nierówna. Jednak rozmach i szczegółowość dominują nad technikaliami i osiem wydaje się w pełni zasłużone. Od strony audio nie ma się do czego przyczepić. Aktorstwo i muzyka i oprawa otoczenia są solidne, więc podobnie osiem będzie oceną adekwatną. Dead Island jest z pewnością grą godną polecenia. Mimo że zombie ostatnio bardzo silnie opanowały branżę gier, to Dead Island może się spokojnie obronić. Zasługa tkwi głównie w dobrym systemie walki i miejscu, które trochę odbiega od kanonu zombie apokalipsy. Pomijając pewne babole, jest to całkiem solidna gra, więc jej ocena ogólna powinna być taka. Myślę więc, że osiem plus będzie odpowiednie. Jeżeli chodzi o Dead Island, to już chyba wszystko. Gra dostępna jest na Steamie, ale nie jest zbyt tania. No, porównywalna cena chyba jest sklepowa, nie wiem, sprawdźcie, wrzucę link do opisu. Warto też przyjrzeć się dwóm dodatkom D L C, których nie miałem niestety okazji przetestować. Są to jakiś tryb areny i dodatkowa postać, którą możemy przejść grę, poznając fabułę z jego perspektywy. To tyle. Pamiętajcie, by napisać, jak wam się podobał odcinek, pamiętajcie o motywującej łapce w górze.
Zasubskrybujcie mnie, jeżeli chcecie jeszcze więcej odcinków. Pamiętajcie, by tak jak Seba zaproponować mi jakąś grę do recenzji. Co prawda mam już listę, ale pamiętajcie, macie na nią wpływ. Jesteście moimi widzami i nie bójcie się, tak jak on, napisać do mnie: hej stary, zobacz, rzuć okiem na Dead Island, fajna gra. Na pewno rzucę okiem i rozpatrzę takie propozycje. To by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia za tydzień w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Wrong with you?